Dobranoc, serce święte, włócznią otworzone. Bądź po wszystkie wieczności mile pozdrowione. Dobranoc, kwiecie różany, dobranoc, Jezu kochany, dobranoc. Dobranoc, śliczna Lilia, Jezus, Józef i Maryja, dobranoc.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Najważniejszą rzeczą w życiu człowieka jest miłość. To pytanie zadaje nam Bóg codziennie i zadał go również świętemu Piotrowi. Posłuchajcie. A gdy spożyli śniadanie, rzekł Jezus do Szymona Piotra: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Odpowiedział mu: Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: Paś baranki moje. Zapytajmy dzisiaj siebie, jaka jest moja miłość do Pana Boga. Panie, droga do prawdziwego szczęścia to trudna droga. Droga, która wiedzie tak naprawdę przez krzyż codzienności, codziennej walki, zmagań z sobą i z innymi. Znaczna część z nas była pewnie już do spowiedzi. Wiele osób powiedziało sobie: koniec z grzechami. Wiemy jednak dobrze, że ten stan może nie potrwać długo, bo przecież wiele razy już, Panie, próbowaliśmy w życiu, wprowadzaliśmy podobny schemat i pokusy wracały. Jeden zły duch przyprowadzał do wysprzątanego mieszkania jeszcze innych 7 duchów, gorszych niż on sam.
Obrazem każdego z nas jest na pewno święty Piotr, który tak jak my wiele razy upadł i powstawał, który mówił, że odda życie za Ciebie, a jak przyszło co do czego, to się zaparł i to potrójnie. Ale co dla nas najważniejsze, Piotr nigdy nie został przez Ciebie odrzucony. Nie pytałeś go, ile narobił zła, ale gdy się z nim spotkałeś, zapytałeś, czy kochasz mnie? Jerzy Libert w swoim wierszu Jeździec tak napisał w ostatniej strofie. Jedno wiem i innych objawień nie potrzeba oczom i uszom. Uczyniwszy na wieki wybór, w każdej chwili wybierać muszę. Moja wiara, Panie, to nie pojedynczy akt mojej miłości ku Tobie. Moja wiara to codzienny wybór. Ciągle muszę się kierować w Twoją stronę, odpowiadać miłością na Twoją miłość, pomnażać Twoje łaski i rozdawać je w świecie. Jeśli choć na chwilę o tym zapomnę, zostawiam otwartą furtkę pokusom, które niespodziewanie mogą zaatakować i duchowo rozłożyć mnie na łopatki. Zawsze głęboko jestem poruszony, gdy wracam do ostatniej rozmowy zapisanej w Ewangelii Świętego Jana. Kiedy zwracasz się, Jezu, do Piotra, skały, na której chciałeś zbudować swój kościół. Piotr w tym momencie nie wygląda jak skała, raczej jak ogromna kupa gruzu, nie nadająca się zupełnie do niczego. Zdawałeś sobie z tego doskonale sprawę. Zwróciłeś się do niego Szymonie, czyli niejako cofnąłeś się do początku, do dnia, kiedy pierwszy raz spotkaliście się nad Jeziorem Galilejskim. Chcesz zacząć z nim relację zupełnie od nowa i zadajesz mu kluczowe pytanie, czyli pytanie o miłość. Wyobrażam sobie, że wówczas pokazałeś Jezu palcem na Jana, tego, który wytrwał do końca na drodze krzyżowej, i mówisz do Piotra: czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Czy miłujesz mnie bardziej niż mój umiłowany uczeń Jan?
Ciekaw jestem, jak Piotr zareagował. Czy mógł w ogóle popatrzeć w stronę Jana? A może miał oczy utkwione w ziemię? Ten krótki dialog mocniej brzmi w oryginale, w języku greckim. Pokazuje nam, że pytany o miłość Szymon już teraz szczerze odpowiada, że nie kocha cię taką miłością, jak powinien. On, powiedzmy, bardzo cię lubi. Mimo to powierzasz mu swoją owczarnię, nie wytykasz mu błędów, ani słowem nie wspominasz o zaparciu się tamtej pamiętnej nocy. Dajesz mu szansę. Jak wiemy z dalszych jego losów, zawędrował on, głosząc Ewangelię aż do Rzymu, gdzie w końcu oddał swoje życie przez męczeńską śmierć. Legenda głosi, że właśnie w tym Rzymie duchowo potknęła mu się noga, chciał uciekać przed prześladowaniem. Na istniejącej do dzisiaj rzymskiej drodze Via Appia spotkał znów Ciebie. Zapytał: Domine, quo vadis? Panie, dokąd idziesz? Kiedy przestajemy kochać, uciekamy. I wtedy przeważnie spotykamy Ciebie, Boże, ale boimy się Cię zapytać, dokąd idziesz, bo doskonale znamy odpowiedź. Ty z miłości do nas idziesz naprawiać nasze błędy. To jest właśnie szczyt miłości. Ale Ty, Boże, pragniesz, bardzo chcesz, abyśmy ten szczyt miłości osiągnęli razem z Tobą. Panie, kiedy widzisz, że miłość słabnie w moim sercu, pytaj mnie o nią nawet i codziennie. Pokazuj mi, jak powinna ona wyglądać. Dawaj mi przykłady w innych ludziach. Nie daj mi nigdy zatracić się w świecie, w którym nie ma miejsca na miłość. Panie, który jesteś miłością, uzupełniaj moje niedobory ludzkiej miłości.